Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszny tort pomarańczowy. Jest kremowy, wilgotny, aromatyczny i cudownie wygląda. W przepisie wykorzystałam mąkę ze smokiem z Polskich Zakładów Zbożowych w Krakowie. Mąka jest wyśmienita, polecam. Biszkopt udał się wysoki i puszysty. Zapraszam na film. Składniki na biszkopt: 5 dużych jajek, osobno żółtka i białka, 180 g cukru, 220 g mąki tortowej, użyłam mąki ze smokiem z Polskich Zakładów Zbożowych w Krakowie, 1 płaska łyżeczka proszku do pieczenia, 2 łyżeczki cukru z wanilią, użyłam cukru wanilinowego i skórka otarta z pół pomarańczy. Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy. Dodajemy cukier, cukier z wanilią i ubijamy przez chwilę, aż masa będzie gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i ubijamy na jasny krem. Dodajemy skórkę z pomarańczy i krótko mieszamy. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia, krótko mieszamy i przesiewamy na jajeczną masę. Mieszamy szpatułką na jednolite ciasto. Gotowe ciasto przekładamy do przygotowanej tortownicy i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 40 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika biszkopt odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Składniki na krem cytrynowo-pomarańczowy. Składniki: 150 g cukru, skórka otarta z 2 cytryn, 150 ml świeżego soku pomarańczowego, 2 jajka, 4 żółtka, 100 ml soku z cytryny, skórka otarta z 2 pomarańczy i 120 g masła. Do rondelka wlewamy oba soki, dodajemy obie skórki, pomarańczową i cytrynową, przekładamy masło, wsypujemy cukier, stawiamy na gazie i gotujemy. Od czasu do czasu możemy zamieszać. Gdy masa się zagotuje, ściągamy z ognia i odstawiamy ją na około 2 minuty. Do miski przekładamy 2 jajka i 4 żółtka. Ubijamy na jasny krem. Następnie wlewamy gorącą masę pomarańczową przez sitko.
I krótko mieszamy mikserem. Tak przygotowaną masę z powrotem wlewamy do rondelka, stawiamy na bardzo małym gazie i podgrzewamy, cały czas mieszając. Masa ma zgęstnieć, ale uwaga, nie może się zagotować. Masy nie gotujemy. Ja podgrzewałam ją przez około 11-12 minut. Masę przelałam do metalowej miski, aby szybciej mi ostygła. Nakrywamy folią spożywczą na dotyk i odstawiamy do ostudzenia. Następnie wstawiamy do lodówki na około 3-4 godziny, aby masa dobrze się schłodziła. Biszkopt ostrożnie wyciągamy z blaszki. Nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Ściągamy papier do pieczenia. I z wierzchu biszkoptu odcinamy przypieczoną skórkę. Biszkopt przekrawamy w poziomie 2 razy. Otrzymamy 3 krążki biszkoptu. Jeden krążek biszkoptu położyłam na takiej złotej, grubszej podstawce. Składniki do nasączenia: 2 łyżki soku z cytryny, 100 ml likieru pomarańczowego i 50 ml wody. Dodatkowo 4-5 łyżek dżemu pomarańczowego. Składniki do nasączenia mieszamy i 1/3 tak przygotowanego ponczu nasączamy biszkopt. Cienko smarujemy go dżemem pomarańczowym. Składniki na krem śmietanowy. Pół litra schłodzonej śmietanki kremówki, użyłam 30, 500 g schłodzonego serka mascarpone, 60 g cukru pudru, 2 łyżeczki cukru z wanilią, użyłam cukru wanilinowego i 2 fiksy do śmietany. Do śmietanki dodajemy cukier puder, 2 fiksy i cukier z wanilią. Ubijamy, ale nie na bardzo sztywno. Dodajemy serek mascarpone i mieszamy mikserem na jednolity krem.
Z tak przygotowanego kremu śmietanowego bierzemy 350 gramów. I do tej małej ilości kremu śmietanowego również dodajemy 350 gramów kremu cytrynowo-pomarańczowego. Mieszamy mikserem na jednolity krem. Połowę tak przygotowanego kremu wykładamy na biszkopt w blaszce i wyrównujemy. Na wierzchu układamy drugi krążek biszkoptu. Nasączamy go połową pozostałego ponczu. Podstawkę możemy wytrzeć ręcznikiem papierowym. Biszkopt cienko smarujemy dżemem pomarańczowym. Na wierzch wykładamy pozostały krem. Układamy ostatni krążek biszkoptu i nasączamy go pozostałym ponczem. Do pozostałego śmietanowego kremu dodajemy pozostały krem cytrynowo-pomarańczowy i mieszamy na jednolity krem. Radzę teraz spróbować kremu, jeśli będzie za mało słodki, proszę dosłodzić do smaku. Aby było łatwiej mi dekorować, tort położyłam na obrotowej paterze. Na początku cienko smarujemy brzeg tortu, robimy taką pierwszą warstwę. Następnie robimy drugą warstwę, troszeczkę grubszą. I wyrównujemy podłużną szpatułką. Nie smarujemy brzegów tortu zbyt grubo, aby trochę kremu zostało nam na rozetki. I następnie smarujemy wierzch tortu i również wyrównujemy podłużną szpatułką. Ciągle wygładzamy brzeg i uzupełniamy braki. Brzeg tortu wyrównałam również taką prostokątną szpatułką. Podstawkę możemy wytrzeć ręcznikiem papierowym. Brzeg tortu ozdobiłam złotym barwnikiem spożywczym w sprayu.
Krem śmietanowy, który nam zostanie, przekładamy do rękawa cukierniczego z metalową tylką. Ja użyłam tylki 6B. I na torcie wyciskamy ozdobne rozetki. I tort wstawiamy do lodówki na całą noc. Dobrze schłodzony tort kładziemy na paterze. Ja tort ozdobiłam bezowymi choinkami. Na koniec tort posypałam białym cukrowym maczkiem. I nasz pyszny, świąteczny tort pomarańczowy jest już gotowy. Wygląda fantastycznie, jest wilgotny, aromatyczny, bardzo smaczny. Polecam!